Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Dawno czegoś takiego nie było na moim kanale, więc stwierdziłam, że skoro ostatnio byłam na zakupach i kupiłam sobie parę rzeczy, to coś takiego nagram. No i co prawda mam tutaj torbę tylko z Bershki, ale są tutaj ubrania z przeróżnych sklepów. I jeszcze od razu tak na wstępie może jeszcze dodam, że nie mam żadnych linków do tych ubrań, ponieważ wszystko kupowałam stacjonarnie. No i większość jest w rozmiarze XS, tam może czasami S. Bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do tego, co kupiłam. Zaczniemy sobie od takiej bluzy z Bershki. Jest ona z kapturem, na przodzie ma taki ciemnoszary napis, no i z tyłu ma taki dosyć duży nadruk, już Wam go pokazuję. Prezentuje się w ten sposób i ja na początku nie byłam do końca przekonana co do niego, bo ja nie lubię takich wielkich nadruków, jak ostatnio robią na tych bluzach, najczęściej właśnie na tyle, ale ten wyglądał całkiem spoko, plus materiał jest mega milusi. No i ta bluza sama się też spoko układała, więc stwierdziłam, że będzie fajnie wyglądała do jakichś outfitów, a teraz szczególnie jak ja mam ten gorset, to bardzo lubię chodzić w bluzach i stwierdziłam, że jakaś na pewno mi się przyda. Ubrałam tą bluzę i teraz Wam pokażę, jak wygląda ona na mnie. Jedynie nie wiem, jak pokażę ten tył, w każdym razie przód prezentuje się w ten sposób. No i z tyłu, nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że tak, ale bluza jest prześwietna i mega milusia. Kolejna rzecz z Bershki, czyli taka bluzka w kolorze niebieskim z mega słodkimi misiami. Bardzo mi dają one vibe taki pinterestowy, ponieważ właśnie jak są jakieś dziewczyny na Pinterestie, co dodają takie ładne outfity, to one mają właśnie, wydaje mi się, że podobne nadruki na tych bluzkach. No i właśnie te misie mi dają taki pinterestowy vibe. No ale co mogę Wam tutaj więcej powiedzieć? Bluzka prezentuje się w ten sposób, jest ona troszkę krótsza i już ją wzięłam tak bardziej z myślą, że no za niedługo może będzie ciepło i w ogóle i będę sobie w niej chodziła, ewentualnie właśnie na wakacje, bo mega mi się spodobała, a stwierdziłam, że do tego czasu już na pewno ich nie będzie.
Przechodzimy teraz do ubrań ze Stradivariusa i tutaj mam spodnie i one będą jedynymi spodniami, jakie zobaczycie w tym haulu. Naprawdę, kupiłam tylko te, bo okej, ja mierzyłam naprawdę bardzo dużo tych spodni, ale one były albo za duże, albo dziwnie leżały, dziwnie wyglądały, albo po prostu, nie wiem, jakiś kolor był dziwny i w ogóle, bo ja już nawet nie zwracałam uwagi na to, że one są za długie, bo ja zawsze te spodnie skracam, więc stwierdziłam, dobra, to się skróci, ale wciąż było coś nie tak z tymi spodniami, no i tylko te do czegokolwiek się nadawały, więc nie wiem, co się dzieje z tymi spodniami, ta rozmiarówka jest jakaś dziwna i mam nadzieję, że w końcu się naprawi, bo nie przeżyję tego. Ale już wracając do tych spodni, to tak jak powiedziałam, są one ze Stradivariusa i prezentują się w ten sposób, nie wiem, jak mam Wam je pokazać. Właśnie w ten sposób się prezentują i jeśli tak samo macie problem z kupieniem sobie jakichś fajnych spodni, bo albo jesteście tak samo jak ja niscy, albo nie wiem, to właśnie polecam Wam te spodnie. Były też inne kolory. Miałam już więcej nie kupować spodni z wysokim stanem, ale te to jest po prostu wyjątek. Prezentują się właśnie w ten sposób, no i bardzo ładnie leżą, plus są na mnie dobre, to jest w ogóle szok. Z tyłu prezentują się w ten sposób, nie wiem, tutaj mogę Wam nogawkę jakoś pokazać, ale są bardzo fajne i zastanawiam się, czy nie dokupić sobie jeszcze szarych, bo właśnie były też czarne, ale jakoś czarne to tak nie za bardzo, więc możliwe, że jeszcze wezmę sobie szare. Następna rzecz, również ze Stradivariusa, to jest taki zwykły szary sweter i kupiłam go dlatego, że wypatrzyłam fajny outfit na Pinterestie z kampusami, które ja właśnie posiadam w kolorze szarym. No i tam były jakieś takie zwykłe spodnie, kampusy, no i szary większy sweter. Ja stwierdziłam, że to wygląda no genialnie i ja też muszę mieć taki outfit i szukałam szarego swetra, znalazłam w Stradivariusie, aczkolwiek były też w Bershce, chyba w Sinsayu, ale jakoś ten najbardziej mi się spodobał. No i prezentuje się właśnie w ten sposób. Jest on, tak jak powiedziałam, taki troszkę większy, no ale właśnie o to mi chodziło. Moim zdaniem ten sweter bardzo fajnie komponuje się z tymi spodniami. No i jeszcze tutaj specjalnie ubrałam kampusy, żeby Wam pokazać ten outfit i mam nadzieję, że będzie go jakoś fajnie widać, że widać te buty i w ogóle. No ale właśnie tak on wygląda i to jest takie fajne, bo tu jest szary, tu jest szary, spodnie fajnie leżą i podoba mi się ten outfit, pewnie będę chodziła w tym jak wół w skórze, ale to nieważne, wygląda bardzo ładnie. No i drugi sweter, również ze Stradivariusa i tutaj miałam dylemat, który wziąć, czy ten, czy tamten i stwierdziłam, że wezmę oba, bo mi się podobały, więc czemu by nie? No ale ten prezentuje się w ten sposób, były też inne kolory, ale stwierdziłam, że wezmę taki szary. No i właśnie tak on wygląda i wydaje mi się, że Ten outfit właśnie z tym swetrem, no i również z kampusami będzie wyglądał tak samo mega ładnie. Wydaje mi się, że w tym swetrze dużą robotę robi ten zamek, jakoś tak wszystko fajnie tutaj z nim wygląda. No ale sam sweter z dalsza prezentuje się w ten sposób. No i mam nadzieję, że teraz widzicie, dlaczego miałam dylemat i nie wiedziałam, który sweter wziąć. No i co mogę wam więcej powiedzieć? W sumie zastanawiałam się jeszcze nad tym beżowym, ale ten szary chyba jest zdecydowanie lepszy. Jeśli macie gorset, to znalazłam dla Was coś idealnego, ponieważ mam taką bluzkę z New Yorkera i ona jest idealna, jeśli chcecie sobie coś założyć pod gorset. Ja już takie miałam, tyle że stwierdziłam, że pasowałoby mi kupić jeszcze jakieś, no bo jednak jak się chodzi w tym gorsecie, to coś się z tymi bluzkami dzieje, coś się przekrzywiają i w ogóle. Więc szukałam tych bluzek, ale przez długi czas ich nie było i teraz powróciły, więc mega Wam polecam, jeśli macie gorset, bo są no naprawdę wygodne, a tak to do takiego zwykłego outfitu to również będzie spoko. Teraz mam taką troszkę mniejszą rzecz, ale stwierdziłam, że też Wam pokażę i są to skarpetki z Sinsaya z Hello Kitty. Są prześwietne i te różowe prezentują się w ten sposób. Tutaj po prostu są głowy Hello Kitty. No a te białe wyglądają właśnie tak. Nie wiem dokładnie, co to jest, ale widzę, że Hello Kitty, chyba napis Hello Kitty. I w sumie to na tyle, ale są bardzo ładne i stwierdziłam, że je wezmę, bo ja uwielbiam wszystko, co jest z Hello Kitty. Mam już dwie pary spodni, kolejna para skarpetek, a raczej kolejne pary skarpetek, no i też jakieś bluzki. Uwielbiam Hello Kitty. No i już ostatnia rzecz, czyli taka prześwitująca bluzka z House'a. Nie wiem, jak ją inaczej określić, więc jest to prześwitująca bluzka z House'a i jak ją zobaczyłam na manekinie, to miałam takie wow. Zobaczyłam ją na wieszaku, to się załamałam, ale i tak wzięłam ją do przymierzenia i stwierdziłam, że na pewno wymyślę jakieś fajne outfity z nią i mam nadzieję, że mi się to uda, bo jak nie, to nie, po prostu czegoś takiego nie będzie, na pewno mi się uda. Teraz na pewno lepiej widać, że ta bluzka prześwituje i albo można sobie ubrać pod to jakiś top, albo będę musiała po prostu sobie kupić jakiś fajny stanik biały pod to, bo za bardzo takich rarytasów nie posiadam. Ale założyłam sobie tą bluzkę w ten sposób, że tutaj mam odkryte ramię i wydaje mi się, że to wygląda spoko. Można też dać tak normalnie, Ale bardziej mi się podoba właśnie w ten sposób i tak wygląda do tych spodni. Myślę, że lepiej by wyglądało do jakichś takich obcisłych, ale to i tak tylko Wam na razie pokazuję tą bluzkę. No i to były już wszystkie ubrania, które kupiłam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę, no i wpadajcie na Instagrama, ponieważ tam na pewno pojawią się jakieś foty z outfitami. No i to będzie na tyle, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!